Hej, cześć i czołem! Witają Was Polski Pączek.
I mister Pietruszka.
Jak widzicie, odcinek jest nagrywany... Znaczy, no, może tego nie widzicie, ale odcinek jest nagrywany zaraz po tym poprzednim. Gdyż natomiast widzicie, co jest na ekranie. Takie dwa bloki z takim morskim kolorem. Wy chyba, wie, chyba wiecie, co to jest.
Czyli diamenty.
Właśnie. To, co poszuku-, to, co bar-, to, czego bardzo poszukiwaliśmy, czyli mister Diax. No i czyli prawie, czyli raczej najcenniejszy przedmiot w całej grze.
Przepraszam, zadławiłem się piciem.
Nie wiem, czy to jest najcenniejsze, czy emeraldy są cenniejsze. Tak czy siak, jest to bardzo nam potrzebne w tym momencie.
Nie, diamenty chyba.
Więc teraz to już jest odcinek piąty i wychodzimy właśnie już z tej kopalni, już opuszczamy ją. Chociaż od razu mówimy, że do tej kopalni jeszcze wrócimy nieraz, na pewno.
I dobrze.
Więc my robimy cięcie i jak będziemy już, no, koło wyjścia, to znowu się zobaczymy. Cześć.
Cześć.
No to witamy Was w takim razie po krótkiej przerwie. Już wydostaliśmy się z kopalni i po jakimś tam, po jakichś tam, no, krótkich próbach dotarliśmy do domu. Naszego takiego pierwszego. No i teraz nie wiem, co będziemy robić, ale włączamy za to obiecane potworki.
Czekaj. Teraz, teraz sobie zrobimy katanę
I idziemy jeszcze spać.
i zbrojkę.
Widzisz? Może ty też kiedyś nam pomożesz? Może. I kiedy?
I tak, przepalimy sobie żelazko pierwsze, żeby było na,
Długo to będziemy z tego siedzieć?
na nasz ten.
Czy to będą potrzebne jakieś koleżanki? Na teraz? To gdzieś na, gdzieś na odległość, żeby do ciebie pojechał.
I zrobimy diamond katanę.
A kilo? Diamond Kill to.
I tak, po zrobieniu diamond katany wybierzemy się na poszukiwanie potworków.
Znaczy, ja raczej bym wolał, żebyśmy zrobili Diamond Kill Off, no ale...
Też zrobimy, tylko że za chwilkę.
No ale wiesz, nie wiadomo jaki jest kolejny. Jak jeszcze musimy przepalić żelazo, ile jakieś w ogóle mamy.
Ech, tu się przebiorę już trochę.
Diamonda już trzeba jakby to do skrzynki, bo nie będziemy z tym chodzić.
Mhm.
To sobie ubierzemy. I idziemy na polowanie. Aha, i wyłącz to tinę. To Steam, wyłącz, bo to jest niepotrzebne.
Jeszcze sobie wykraftuję hełmik żelazny, żebym miał.
A skąd mamy na to żelazo? Skąd mamy na to żelazo?
Przedtem kopałem. Odłożyłbym te kilofy, ale pierwsze muszę zrobić jeszcze skrzyneczkę przed wyjściem.
To tak się raczej skrzyneczki nie robi.
<laughs> Jak nie?
Wszystko odłożę, tylko sobie zostawię katany.
A potem idziemy na polowanie. Aha!
Jeszcze wezmę sobie skrzyneczkę, bo...
O nie, jedzenie! Trzeba zapolować na jedzenie.
Mhm. Na rybki pójdę zapolować pierwsze. I tak, yy, mamy taki mod, że jak mamy w ekwipunku skrzynkę i, na, i zginiemy, to wszystkie itemki są w skrzynce, dlatego...
Ale nie mamy jedzenia, to jest kluczowe. Właśnie. Mamy tu jakieś jedzenie? Mamy miód, mamy rybę. Mamy miód? Surowe. Mamy to, jeszcze, ma, jeszcze jest jakieś tam mięso. Mamy tu jakieś jeszcze mięso. To, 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 to. Raw meat też trzeba upiec. Najgorsze, że nie mamy kuchenki.
Mm.
Przynajmniej na razie. Nie leci. Czas nie leci.
Jak się to przepali? Ja na razie pójdę zapolować na rybki. Myślę, że nic mnie już przy pierwszej okazji nie zje. No nie widać. Ptaszek.
Nie, ptaszek się nie zje.
Rybki.
Za chwilę trzeba kończyć.
I w sumie może już teraz skończymy i w następnym y, odcinku pójdziemy na rybki.
I zapolujemy na potworki.
Był, był z wami
Polski Pączek.
i mister Pietruszka. Cześć!
Do zobaczenia.